Szlachetne słowa, ksiądz Waldemar Szlachetka.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego Jezus przypomina nam, że w Jego imię ma być głoszone nawrócenie i odpuszczenie grzechów. To w Jego imię wszyscy, którzy stają się apostołami, mają podjąć to zadanie. A kto jest apostołem? Teoretycznie apostołem powinien być każdy ochrzczony. Dlatego też chcę Ciebie zachęcić, zaprosić, dodać Ci odwagi, żebyś nie bał się głosić Jezusa. Ja zdaję sobie sprawę, że w każdym sercu może być lęk. W Twoim również i w moim przecież ten lęk również się pojawia. To nie jest tak, że w różnych sytuacjach staję odważnie i mówię. Nieraz kalkuluję słowa, co powiedzieć, by nie powiedzieć za dużo, za mało. Czasami robię też krok w tył. Ale wiem jedno, trzeba iść do przodu i Tobie chcę też powiedzieć, nie bój się, przełamuj lęk. Jesteś katolikiem, nic nie stracisz, nawet jeśli by cię mieli wyśmiać, jeśli by powiedzieli, że jesteś katolem nie do zniesienia, to nie bój się tego. Katolik to ten, który ma odwagę mówić o Jezusie, mówić o nawróceniu, o przemianie serca. Bądźmy tacy, nie lękajmy się. Odwagi. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.